Witaj w medytacjach z jajem. Dziś robimy miejsce na oddech i trochę luzu. Cześć, tu Twoja medytacja z jajem. Jeśli ostatnio czujesz, że Twoja pewność siebie wzięła urlop, energia poszła spać, a wewnętrzny krytyk dostał awans, jesteś w dobrym miejscu. Może porównujesz się do innych, może boisz się, że nie dasz rady, a może zwyczajnie masz dość udawania, że masz wszystko pod kontrolą. Usiądź wygodnie, oddychaj. Dziś nie musisz nikomu nic udowadniać. Ani sobie, ani światu. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Wdech, jakbyś wciągała zapach cytrusów, które od razu dodają ci energii. Wydech, jakbyś wypuszczała te wszystkie porównania do innych. Rozluźnij ramiona, rozluźnij brzuch. Tak, właśnie tam gromadzisz wszystkie napięcia. Wszystkie muszę być lepsza. Pozwól, żeby oddech poruszał Twoim wnętrzem swobodnie. Skieruj uwagę do miejsca tuż nad pępkiem. To Twój splot słoneczny, centrum mocy, pewności siebie i działania. Może czujesz tam ciężar, blokadę, napięcie. Może czujesz pustkę albo nie czujesz nic, bo wewnętrzne słońce przykryły chmury wątpliwości. Zaburzona czakra splotu słonecznego potrafi wyglądać tak. Wieczne nie jestem wystarczająco dobra. Perfekcjonizm, który odbiera radość. Porównywanie się z innymi, jakby to była olimpiada.
Brak energii i motywacji mimo kawy w rozmiarze XL. Nie oceniaj tego. Zauważ z czułością. Wyobraź sobie, że w Twoim brzuchu, na wysokości splotu słonecznego, zaczyna świecić małe słońce. Na początku nieśmiało, jak poranne promienie. Z każdym oddechem jego światło robi się jaśniejsze. Wdech, słońce się rozszerza. Wydech, rozpuszcza szarość, krytyczne głosy i porównania. To słońce jest Twoją energią, sprawczością i siłą. Nie musisz się o nie martwić. Jest bezpieczne, odporne, Twoje. Ogrzewa Cię. Z każdym wdechem świeci mocniej. Z każdym wydechem rozprasza wątpliwości. Wdech i wydech. Twoje słońce nie musi nikogo oślepiać. Ono po prostu świeci. Daje ci ciepło, dodaje odwagi. Przypomina, że Twoja moc jest w Tobie, nawet jeśli czasem o niej zapominasz. Powtarzaj w myślach lub na głos. Mam prawo świecić, bez porównań i bez wstydu. Moja wartość jest we mnie, nie w tabelkach i nie w opiniach innych. Jestem wystarczająca, taka jaka jestem. Moja energia rośnie, gdy pozwalam sobie być sobą. Mam w sobie moc, nawet jeśli czasem o niej zapominam.
Nie muszę być słońcem dla całego świata. Wystarczy, że ogrzewam siebie. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Poruszaj się delikatnie. Może rozciągnij brzuch albo unieś ręce wysoko. Możesz otworzyć oczy albo jeszcze chwilę pobyć w świetle swojego wewnętrznego słońca. Codzienność nigdzie nie ucieknie, ale ty możesz do niej wrócić z odrobiną więcej mocy i pewności siebie, z równowagą i z jajem. I pamiętaj, jak dopadnie cię brak energii do działania, wróć do tej medytacji. A kiedy znów pomyślisz, że jesteś niewystarczająca, wróć do niej i przypomnij sobie, że słońce świeci nawet wtedy, gdy zasłaniają je chmury. Dzięki, że jesteś. Dobrze ci poszło. Jeśli chcesz, zostaw suba, łapkę, dzwonek. Albo nie. Ty wiesz najlepiej, co ci służy. A gdy świat znowu zacznie pędzić, wróć. Medytacje z jajem zawsze czekają w hamaku. Do usłyszenia.